Dzień dobry, witam wszystkich w samo południe, godzina dwunasta wybiła, zaczynamy nasz live analityczny. Za chwilkę zobaczycie moje wykresy, już powinniście je widzieć. Zaczynamy do, od euro-dolara, tylko poczekam na pierwsze potwierdzenia od Was, czy dobrze widać, czy dobrze słychać, czy dobrze nam wszystko działa, czy jest transmisja i tak dalej. Także proszę o potwierdzenie, czy wszystko gra. Jeżeli tak, to zaczynamy od Edka. Zaczynamy od Edka, tutaj czerwona strzałka. Mam nadzieję, że pamiętacie, mówiłem wczoraj pod koniec spotkania, że do tego momentu wrócimy, dokładnie do tej czerwonej strzałki. Celowo pokazałem, zwracałem uwagę na sześćdziesiąt jeden, mówiłem, że tutaj ta reakcja będzie. To tak dla niedowiarków, dla tych, którzy nie wierzą, że Fibo działa. To była typowa analiza before after, tak? Przed faktem, po fakcie. Co się stało? No widzimy, idealne dojście, sześćdziesiąt jeden zarespektowane, piękne odbicie i będziemy spadać w dół. No tak to, tak to, moi drodzy, działa, czyli podbicie statystyczne bardzo często kończy się na dwóch poziomach. Osoby, które jeszcze tego nie wiedzą lub nie, nie pamiętają tej statystyce podczas codziennego tradingu, to jest bardzo przydatne, bo to działa na każdym interwale od M pięć, M piętnaście, H jeden czy tak jak tutaj H cztery. Jeden oczywiście mocniejszy. Idealny przykład z dnia wczorajszego. Bardzo ładna reakcja, mam nadzieję, że skorzystaliście, bo ten poziom był dwukrotnie chyba, czy trzykrotnie wspominany. W tym momencie statystyka zrobi swoje, czyli wychodzimy dołem z racji tego, że był ile testów było? Pięć, no sześć testów, tak? Zobaczcie, ile mamy strzałek zielonych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, szósty poziom poziomu jeden dwanaście trzynaście, dlatego no tutaj statystyka, tak jak mówię, daje nam bardzo ważną, jasną informację, że im częściej dany poziom jest testowany, tym wybicie czy ryzyko wybicia jest coraz większe. No przy szóstym teście uważam, że to wybicie po prostu nastąpi. Zastanawiamy się, jak głębokie może być, czyli ile miejsca na spadki na edku jeszcze mamy. No i z pomocą przychodzi nam kolejny motyw, który też mam nadzieję, że każdy kojarzy, czyli P O K, pomiar ostatniej korekty, czyli tej korekty wzrostowej, której, którą łapaliśmy wczoraj, tej, tej korekty zaznaczonej kolorem niebieskim, zewnętrzne mierzenia. I tutaj podobnie jak w dniu wczorajszym też sobie te strzałki zaznaczymy, dlatego że do tych poziomów będziemy wracać. Jutro, pojutrze, one będą bardzo ważne. Oczywiście sto sześćdziesiąt jeden i osiem to jest taki poziom docelowy, ja tam miałem kilka pozycji na odbicie, jedną sobie zostawiam właśnie na sto sześćdziesiąt jeden, po to, żeby Wam pokazać, że taki ruch do wytrzymania jest możliwy. Oczywiście nie jest łatwy, tak, bo to może trwać nawet do końca tygodnia, zobaczymy. Natomiast uważam, że jest jak najbardziej realny. Czy tutaj to łapanie na sto sześćdziesiąt jeden i docelowy zasięg tych spadków uważam, że jest jak najbardziej ok. jeden jedenaście dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem to są mniej więcej te poziomy. Te strzałki poprzednie, żeby tutaj nie było zamieszania, wykasuję, bo oczywiście im więcej strzałek, tym mniejsza czytelność, tak? Natomiast te dwie, które zaznaczam w tym momencie, są bardzo, bardzo ważne. Także miejsca na spadki mamy na eurodolarze w tym momencie, branie pozycji długich na jakichś tam podwójnych dnach, na, na tych ostatnich wsparciach uważam, że jest bez sensu, bo tutaj, tak jak mówię, po prostu to może nie zadziałać, tak? Co z tego, że mamy podwójne dno, jeżeli ono było testowane wcześniej pięć razy i w tym momencie mamy szósty test, no a statystyka względem czy podwójnych, podwójnego dna, czy podwójnego szczytu, czy poziomów Fibo jest taka, że im częściej dany poziom, czy nawet Z Z B jest testowany, tym szansa na wybicie te, takiego miejsca jest naprawdę większa. I tutaj mamy dokładnie tego typu sytuację, także proszę obserwować, no i zobaczyć, jak się rynek zachowa. G B P U S D. G B P U S D sto sześćdziesiąt jeden i osiem przed nami. Tutaj pewnego rodzaju analogię i podobieństwo widzę z tym, co się dzieje na eurodolarze. Wczoraj pokazywałem motyw wybicia układu harmonicznego. Mam nadzieję, że każdy to rozumie, czyli wybicie, retest i dalsza jazda w dół z zakończeniem oczywiście na zewnętrznym mierzeniu sto sześćdziesiąt jeden i osiem i to jest też dla mnie taki poziom no, pewnego rodzaju odniesienia, poziom, który na pewno będę łapał, znaczy na pewno, pewnie będę łapał, tak? No stuprocentowej gwarancji oczywiście nie mogę dać, tak? Ale ta reakcja uważam na jeden dwadzieścia dwa zero sześć na funcie do dolara powinna być. No tutaj nawet widzę tę korelację dodatnią z eurodolarem, bo jeżeli edek będzie spadał, kabel tak samo, prawda? Czyli one się mogą zatrzymać praktycznie w tym samym momencie właśnie na sto sześćdziesiąt jeden. Zobaczcie, na funcie mamy i na eurodolarze, przypominam, również, o, zobaczcie, również to sto sześćdziesiąt jeden i osiem stoi. Także to jest też fajny przykład, że pary walutowe, no edek i kabel są oczywiście skorelowane dodatnio, tak? Czyli pewne mierzenia mogą równolegle wystąpić i równolegle zadziałać, co jest dla nas traderów po prostu dodatkowym potwierdzeniem, tak? Jeżeli chodzi o euro-jena, no na Ejku mamy taki lokalny układ jeden do jeden. E, dzisiaj to zobaczyłem, także od razu to pokazujesz. Nie jest niestety, znaczy nie jest to jakiś idealny przykład. Dlaczego? Dlatego, że nie ma potwierdzenia FIBO. Jeżeli byłoby sześćdziesiąt jeden i osiem na F S sto, no to bym powiedział, że to jest setup, który pewnie będę brał. W tym momencie jest to pięćdziesiąt. Nie jest to oczywiście zła kombinacja, ale pamiętajmy, że jeny, czyli dolar jen, euro jen, funt do jena, bardzo dobrze reagują na sześćdziesiąt jeden. Tu mamy pięćdziesiąt, a więc poziom wyżej. Także tutaj jest oczywiście typowy zygzak, jest fajny klaster FIBO, teraz nawet zobaczyłem, że jest dodatkowy Z Z B, no ale tak jak mówię, statystycznej przewagi na pięćdziesiątce względem par z jenem japońskim, no jakaś duża nie jest po prostu, więc to też tak z przymrużeniem oka, ale warto obserwować. Jakaś reakcja, myślę, powinna nastąpić. Lećmy dalej. Australijczyk wybija, wybija dołem z tej linii trendu. Z tej linii trendu tutaj też może troszeczkę wykres oczyszczę. To mierzenie sobie zostawimy. Tutaj był opór, cena do niego nie doszła, więc już jest to nieaktualne. A w tym momencie bardzo ważna informacja, jaką otrzymuję od rynku, to jest to jest wybicie i możliwość fałszywego wybicia. I to na tym chciałem się skupić. Dlaczego mówię, że może być chwilowe, a fałszywe? E, dlatego, że troszeczkę niżej jest dosyć ważna zapora w postaci F S sto. Proszę zwrócić uwagę na to mierzenie i na ten poziom, który zaznaczyłem w tym momencie, czyli dodatkowe wsparcie na zero sześćdziesiąt osiem zero siedem. Dlaczego ten poziom będzie istotny? E, no, z kilku powodów. Po pierwsze geometria, tak? Równość fal, czyli mierzenie F S sto, czyli mierzenie F S sto. A, o, coś mi tutaj zaczęło dzwonić, przepraszam. A, musiałem przez chwilkę wyciszyć. E, mamy tutaj dołek, mamy dołek i mamy dołek, tak? E, mamy te minima zero sześćdziesiąt osiem zero siedem. E, mamy właśnie to wybicie, tak? I uważam, że ono może być fałszywe na tyle, e, do tego miejsca po prostu, tak? Czyli zjeżdżamy tutaj w rejony tej zielonej strzałki, księgujemy geometrię i jest oparcie na, na Z Z B, czy, czy też na wsparciu i próba powrotu do wybitego układu. Tutaj zwracam uwagę przede wszystkim na ten motyw e, takiego, tej fałszywki, tak, że to może być zmyłka. Dużo osób pomyśli, że jest wybicie linii trendu, więc dalej będziemy mocno, mocno spadać w dół. Uważam, że te spadki na Australijczyku będzie, e, będą chwilowe. E, no to akurat u mnie dzwoniło. No właśnie, tak to jest, jak się nie wycisza Facebooka. No nie mogę go wyciszyć, dlatego że nadaję też na Facebooku. Już korzystając z okazji też zachęcam do zasubskrybowania naszych kanałów. Dajcie serduszko, dajcie lajka, przebijcie wirtualną piątkę na naszych kanałach, czy na YouTubie, czy na Fibonacci Team. Dzisiaj oczywiście bardzo ważne spotkanie, także zapraszam o godzinie osiemnastej. Przypominajka jedynie, bo już tyle razy Was zapraszałem, że mam nadzieję każdy będzie. Będzie konkurs, a dokładnie trzy konkursy do wygrania, dosyć fajne, ciekawe nagrody, no i oczywiście mój kurs e-learningowy, także to wszystko postaram się Wam rozdać, poopowiadam, troszkę Wam pokażę tego kursu, na czym on polega, dlaczego warto go mieć, w jaki sposób przyswajać wiedzę i tak dalej. Grupa Fibonacciego dzisiaj oficjalnie rusza, także jeżeli chcecie wiedzieć, czym jest ten projekt, jak wygląda ten projekt i dlaczego warto go mieć u siebie, no to zapraszam o godzinie osiemnastej. Wysyłam Wam również zaproszenie na Facebooku i na YouTubie. Mam nadzieję, że też doszło. Lecimy dalej. Lecimy dalej z walutami. Kanada, słuchajcie. No, Kanada nie idzie konsekwentnie. Tutaj się proszę nie przejmować tymi spadającymi gwiazdami. Pierwsza, druga z górnym cieniem. Wybijamy wyżej jeden trzydzieści osiem sześćdziesiąt. jeden trzydzieści osiem sześćdziesiąt i poziom troszeczkę niżej. sto sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden trzydzieści osiem czterdzieści. To jest mierzenie oczywiście D jeden, więc mogą się wydawać te poziomy mało precyzyjne, no bo różnica między jednym a drugim koło dwudziestu pipsów, aczkolwiek poziomy są bardzo istotne. sto sześćdziesiąt jeden P O C, prawda, ostatnie korekty, no i mierzenie jeden do jeden potwierdzone, zobaczcie, Z Z B. To są takie poziomy, słuchajcie, na typowy swing, na zagranie pozycyjne, średnioterminowe, właśnie w tej strefie, w tym obszarze, także też sobie dołożymy strzałkę, tak żeby o tym pamiętać. Jeżeli ktoś lubi Kanadyjczyka na średni termin, na H cztery, na D jeden, to to jest strefa naprawdę niczego sobie. Jeżeli chodzi o P L N, no tutaj staje się to już pomału nudne, bo idziemy jedna sesja spadkowa, potem wzrostowa, wczoraj to wybicie na funcie nastąpiło, dzisiaj rynek troszeczkę oddaje, uważam, że to jest chwilowe oddanie, zobaczcie, na razie jest połowa tej dużej świecy, tutaj cały czas uważam, że miejsca na spadki mamy, przynajmniej mnie interesuje kupno po niższych cenach, dlatego ja może jestem taki troszeczkę, wiecie, stronniczy, aczkolwiek staram się zachować ten obiektywizm, bo w tym momencie nie widzę żadnej okazji, więc nie będę mówił kupujemy tutaj, podczas gdy realizujemy prawdopodobnie układ harmoniczny, tak? I widzicie, że miejsca na sto sześćdziesiąt jeden praktycznie na każdej parze, czy euro, czy dolar, czy funt. O, tutaj zobaczcie, to wszystko następuje. Także to są miejsca bardzo e, ciekawe technicznie, tak, jeżeli chodzi o P L N-y. Na S and P. No, na S and P wytrzymujemy układ harmoniczny, jest bardzo ciekawy, bo się pojawia popyt skumulowany, więc tutaj tak jakby ten ruch, e, zaczyna nabierać sensu i co ważne, on może przyspieszyć, tak? Może przyspieszyć do punktu C, do punktu A, także tym samym, e, ważne opory okolice trzy tysiące sto czterdzieści trzy, trzy tysiące sto sześćdziesiąt pięć. To są naprawdę ważne opory wynikające z położenia punktu C i punktu A układu harmonicznego. Także w tym momencie sytuacja się rozwija, o czym powinniśmy pamiętać, pewnego rodzaju pułapka dla takich może niedoświadczonych, ale też o tym mówię na kursie, w grupie Fibonacciego, te retesty. Bardzo często ponad sześćdziesiąt procent szansy mamy na to, że będzie cofka i rynek przetestuje punkt D ponownie, tak? Punkt D, punkt D jest tutaj, przypominam okolice dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt, może być podwójne dno, może być test punktu D i dopiero zakładany ruch, także to jest taka no, utracona okazja, tak? Która może się gdzieś tam pojawić, czy strategia spóźnionego wejścia, bo kiedy, kiedyś też to opracowywaliśmy. No, tego typu temat czy motyw rynkowy często się pojawia, także warto, żebyście znali. W tym momencie na DAX-ie Za bardzo nie rozumiem, co się dzieje. Jakiś retail sześćdziesiąt jeden nastąpił. Bardzo lokalny, lokalna korekta płaska, którą tak średnio lubię, no ale jest, tak? jeden do jeden, zobaczcie, gdzie jest F S sto. O, widzimy, idealnie rynek dotknął, respektuję. No boję się trochę, że na DAX-ie takiego boczniaka złapiemy. E, trend horyzontalny i w takim prostokącie gdzieś tam się będziemy odbijać pomiędzy dwanaście tysięcy a dwanaście tysięcy trzysta. No i tak do końca tygodnia zobaczymy. No w tym momencie technicznie jakiejś rewelacyjnej okazji nie widzę, także nie będę analizował na siłę. W tym momencie ropa W T I nam troszeczkę odjeżdża, znaczy odjeżdża, ale ja jestem spokojny, już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że to, co się wydarzyło na ropie, to jest prawdopodobnie jedynie korektą. Zobaczcie, fala A B, zaznaczam, fala B C, czyli ewidentny i wyraźny ruch trójfalowy. Jeżeli widzę, że jest ruch trójfalowy, czy dany odcinek składa się z trzech fal, z trzech swingów, to znaczy, że to jest prawdopodobnie korekta. Fala A B, B C i C D. No i jeżeli ten impuls nam przyspieszy, impuls spadkowy, to wtedy realizacja tego układu zakładanego harmonicznego jest na trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć dwadzieścia jeden, prawda? Czyli te strzałki tutaj zaczynają nabierać sensu. Ale tak jak mówię, ten ruch musi przysto-, nastąpić, przyspieszyć. No a układ harmoniczny, przypominam, wygląda w ten sposób. X A B, czyli według mnie to, co się zrealizowało na rynku, to jest jedynie fala B C, no i brakuje fali najważniejszej, fali C D na dużej dynamice, na dużym wolumenie. Także to jest ruch, słuchajcie, którego na ropie oczekuję w tym momencie. Złoto, chwilowy przystanek, e, można by tego nie analizować i zobaczyć, co będzie pod koniec tygodnia, no ale jedynie zobaczmy, jaka była tam świeca dzienna poprzednio, malutka, to jest ewidentny przystanek przed dalszym ruchem wzrostowym. Zresztą, zresztą zwracałem uwagę na tą świecę z dolnym cieniem poprzednią, gdzie była bardzo ładna aktywacja popytu, czyli zrzucili, wyciągnęli, zamknęli się powyżej szczytu, powyżej punktu X i jesteśmy cały czas, zobaczcie, powyżej. Czyli pierwsza zasada, respektujemy poziom, drugie, utrzymujemy się powyżej, trzecia a, i chyba najważniejsza, realizujemy, czy przymierzamy się, tak, na chwilę obecną do realizacji fali C D i do wypełnienia układu harmonicznego Butterfly'a zakończonego na sto dwadzieścia siedem i dwa. To jest poziom, który mnie bardzo interesuje, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, wypełnienie całej struktury i na, y, uderzenie w tę czerwoną strzałkę po prostu czekamy. Bitcoin, moi drodzy, Bitcoin próbuje tu odbijać. E, to jest takie podbicie, bym powiedział, troszkę podejrzane, bo na małym wolumenie, proszę zobaczyć, że ten wolumen popytowy, zielony, malutki, chwilowy, no bo mamy ile? Dwie, trzy świece dopiero. Ale jeżeli ten popyt w początkowej fazie jest mały, to znaczy, że raczej tutaj jakiegoś dużego ruchu się nie powinniśmy, e, czy nie ma co, żebyśmy się spodziewali, tak? Dlatego, że to przyspieszenie powinno nastąpić, to wy-, odbicie powinno być wyraźne, no tak naprawdę mamy odbicie osiem dziewięćset, no, no ponad sto dolarów, tak? No ile? dwieście nawet, dwieście z hakiem.
Ale na chwilę obecną tutaj niczego sensownego nie widzę. Nie ma geometrii, wiecie, ja mam bardzo duże zaufanie do poziomów FIBO, do projekcji, do układów harmonicznych. W tym momencie najbliższy pomysł, czyli najbliższa projekcja Fibonacciego jeden do jeden, osiem tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. I to jest miejsce, które w mojej ocenie na Bitcoinie jest po prostu ciekawe. To, co się tutaj dzieje, jest troszkę za wysoko, powyżej dziewięciu tysięcy. Uważam, że jest za drogo. WIG dwadzieścia. No, na WIG-u dwadzieścia tutaj realizujemy dwa poziomy. Piękny wolumen podażowy, proszę zobaczyć. E, rzuca się w oczy, więc nie sposób nie wspomnieć o nim. Należy podkreślić, że ta podaż w tym momencie przejęła pałeczkę. Chwilowy popyt widzimy zgaszony praktycznie został całkowicie, więc pewnie lecimy, lecimy na to mierzenie F S sto. Miejsca no, na spadki niby mamy, aczkolwiek Ameryka realizuje układ Gartleya wzrostowy i to jest w ogóle bardzo ciekawe, zobaczcie, bo mamy ten układ Gartleya i co? I może być jakieś jedynie przetestowanie. My na WIG-u dwadzieścia przetestujemy wspomniany F S sto, prawda? I co? I dalej się odbijamy. Także warto sobie te wsparcia na WIG-u dwadzieścia zapisać, zaznaczyć. tysiąc siedemset dwadzieścia dwa, no i tysiąc sześćset pięćdziesiąt, ale według mnie to F S sto sześćdziesiąt jeden, czyli wydłużenie Fibonacciego jest troszkę za głębokie, aczkolwiek F S sto tysiąc siedemset dwadzieścia dwa jak najbardziej realne. Także tutaj w połączeniu z tym, co się dzieje na S and P, warto sobie obserwować. Dobrze, słucham Waszych propozycji, co potrzebujecie, co chcecie, żebyśmy sobie omówili, e, jakie macie życzenia, e, i co jest dla Was ważne. Ok. No, na pszenicy cały czas czekamy. Ty cztery, sześć, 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 sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt pięć. Tu się nic nie dzieje. Przypominam, klaster bardzo ważny, zewnętrznej i osiem osiem sześć, ale niewiele się zmieniło, więc analiza z dnia wczorajszego jak najbardziej aktualna. Nasdaq. Zobaczmy, co się dzieje na Nasdaqu. Na Nasdaqu na czterogodzinowym. E, czy mamy jeden do jeden? Tak, tu mnie coś za-, zaczęło zastanawiać na Nasdaqu. Fala A B, B, C i C D. A i idealnie, patrzcie, nie zostało zaksięgowane. sześćdziesiąt jeden też nie. Dlatego ta szansa na przetestowanie, a nie, sześćdziesiąt jeden, okej, okej, mamy odpowiedź faktycznie. No i co tutaj na Nasdaqu się nam szykuje? Szykuje nam się podobny układ, który jest na S and P. Zobaczcie, jak fajnie rynki się układają, jak duże jest, e, podobieństwo, tak? Nawet takie wizualne, techniczne względem, e, różnych, em, no, indeksów, tak? Względem S and P przede wszystkim. E, układ Leonarda, czyli współczesny układ harmoniczny na Nasdaqu może być zakończony dziewięć pięćset osiemdziesiąt, dziewięć pięćset, e, no dokładnie, dziewięć pięćset osiemdziesiąt jeden. Zobaczcie, pięknie punkt D nam tutaj wypada, także bardzo ważne wsparcie. J S W, co takiego się dzieje na J S W? Zobaczmy. Tutaj nam to zaproponował Mirek. Nam zaproponował J S W. O, co się dzieje na tym J S W? Może też jakiś jeden do jeden.
Fala A B, fala B C i F S sto. No coś jest na rzeczy, tak? Ale jakby to się miało z poziomami FIBO? Zobaczmy, gdzie ta korekta mogłaby nastąpić. O, widzę bardzo ciekawą strefę. Zwróć uwagę na tę kombinację F S sto sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden. Jakie to są poziomy? To są poziomy między czternaście piętnaście a czternaście dwadzieścia. Zwróć uwagę na wydłużenie, no i na wewnętrzne mierzenie. Bardzo ciekawe wsparcie na J S W. No, aż sobie to zaznaczę u siebie. Lecimy dalej. Coffee. Zobaczmy, co tam na kawie się dzieje. Tak, kawa wystrzeliła, aczkolwiek właśnie o tym też chciałem powiedzieć. E, tutaj ten wystrzał, on może być chwilowy. Proszę zobaczyć, tu był pierwszy i tu mamy, e, tu mamy drugi, także e, paradoksalnie jeszcze miejsca na wzrosty troszeczkę mamy, nawet w okolice sto pięć, jak to mierzyłem, chyba niecałe, sto, sto cztery sześćdziesiąt siedem, tak? sto cztery sześćdziesiąt siedem. To jest pierwsza ważna informacja, natomiast druga jest taka, że mierzymy P O W, czyli pomiar ostatniej tej fali. No i co mamy? Mamy sześćdziesiąt jeden troszeczkę wyżej. Ja uważam, że te poziomy, te poziomy będą na kawie rozgrywać. Także jeżeli szukamy końca tego podbicia, to zwróciłbym uwagę najpierw na mierzenie F S sto, a dopiero potem na sześćdziesiąt jeden całego ostatniego ruchu spadkowego. Uważam, że poziomy jako opory są dosyć ważne. No FIBO w końcu, tak? To jest dokładnie to samo mierzenie, które wczoraj, zobaczcie, zadziałało na euro-dolarze. Ten szczyt, ta czerwona strzałka to był dokładnie ten sam typ mierzenia. Fala spadkowa, mierzymy, sześćdziesiąt jeden, powstrzymało i odbijamy. No i tutaj na kawie się spodziewam podobnej reakcji, okolice sto pięć dziewięćdziesiąt. Hmm. Chyba wszystko. A dolar do jena jeszcze na zakończenie. No okej. E, ważna informacja, ciekawostka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany jeszcze bonusem, e, dzisiaj z tego co wiem jest ostatni dzień, można skorzystać. Jeżeli ktoś chce, czy po prostu jest zainteresowany dwadzieścia procent doładowania konta, no to serdecznie zapraszam i trzeba się do mnie odezwać i potem pokieruję co, jak, u kogo i na jakich e, zasadach. Dodam tylko, że promocja działa, jest to sprawdzone. Czasem takie promocje się pojawiają, rzadko, no ale widzimy, że akurat teraz a, taki, taka, taki czas mamy. Wydaje mi się, że to jest związane z końcem miesiąca, z końcem półrocza. Niekiedy brokerzy sobie takie szybkie promocje wrzucają. No i mamy dosłownie dzisiejszy dzień na skorzystanie. dwadzieścia procent konta, doładowanie, bonus. Także jeżeli ktoś chce skorzystać, proszę do mnie napisać. A na zakończenie dolar do jena, bardzo ładny klaster FIBO sto siedem dwadzieścia, sto siedem dwadzieścia trzy, sześćdziesiąt jeden, nasze ulubione. Korekta pędząca jeden do jeden, klaster FIBO typowy one to one, no i bardzo ładne wsparcie, żeby nie być gołosłownym, ponownie zaznaczę ten poziom, żeby do tej analizy również wrócić.
Ok, tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za przybycie. Wirtualna piątka, przybijcie lajka, serduszko, zasubskrybujcie sobie oczywiście nasze kanały. Codziennie nadaję o dwunastej na Facebooku i na YouTubie. Także jeżeli czegoś potrzebujecie, piszcie do mnie bezpośrednio na Telegramie, na Facebooku, na maila. Dzisiaj godzina osiemnasta, ważne spotkanie, no i oficjalny start grupy Fibonacciego, także moment przełomowy, słuchajcie, mój pierwszy kurs e-learningowy dla traderów w dwóch częściach. Najpierw miała być jedna, ale było tyle materiału, tyle filmików i tyle opracowań, e, gotowych strategii czy e-booków, że wyszły mi dwie części, podstawowa i zaawansowana. Myślałem, żeby to podzielić, ale stwierdziłem, że rozdam Wam wszystko. Także w pakiecie, słuchajcie, taki też dodatkowy bonus, niespodzianka, dwie części, nie jedna, a dwie, podstawowy i zaawansowany. W sumie kilkadziesiąt filmików, kilkadziesiąt e-booków, opracowania, przykłady, analizy, no i mały bonus ode mnie. Także godzina osiemnasta. Słyszymy się na grupie Fibonacciego. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka i do wieczorka.